Dzień dobry, Irek Rejski, vlog prosty facet kropka p l, tam jest blog. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. Rano pobiegałem sobie pięć kilometrów, mimo że jest szaro, chłodno i deszczowo, natomiast warto pewne rzeczy robić i na końcu będzie pewne ogłoszenie z tym związane. Ale czasami chodzę po innych blogach i jeden z nich to zenjaskiniowca kropka p l, Rafał Mazur. I Rafał Mazur jest autorem takiego cytatu jak: czy to, co wiesz, pokrywa się z tym, jak żyjesz? I o tym sobie trochę porozmawiamy dzisiaj, więc zapraszam.
Yo, yo.
No właśnie. I co to oznacza, czy to, co wiesz, pokrywa się z tym, jak żyjesz? My często pakujemy taki worek jak wiedza, uczymy się masy rzeczy, zdobywamy nowe tytuły, dyplomy, certyfikaty i tak dalej, i tak dalej. I pakujemy się takimi rzeczami jak rozwój osobowy, szkolenia, warsztaty i to jeszcze takie warsztaty, gdzie nie robi się projektów, prac domowych i tak dalej, które mniej rozumieją zdecydowanie, jeżeli tego nie ma. Robimy uniwersytety, jeden fakultet, drugi, książki, podcasty czytamy, wideo, programy T V jakieś edukacyjne oglądamy i myślimy, że po prostu zjedliśmy wszystkie rozumy i każdy z nas też chyba to zna, że w Polsce bardzo często lubimy się czuć ekspertami w różnych rolach. Jak widzimy, że na przykład piłkarze nasi grają słabo, to od razu każdy jest najlepszym trenerem i tak dalej. Natomiast co się liczy w życiu? Ja już to powiedziałem wczoraj. Świat dostrzega tylko to, co robisz. I bardzo często ten wielki lejek wiedzy, który tutaj jest, przekłada się na bardzo mizerne efekty. Więc efekt jest taki, mimo że wiedza jest ogromna. I co z tego? I co z tego? No i właśnie wracamy do tego, co już wcześniej wspominałem. Liczy się przede wszystkim działanie, przede wszystkim działanie, a nie to, co ty myślisz na swój temat, bo mamy dwa obrazy w sobie, taki na plus i taki na minus. Ten na plus to jest wyidealizowany obraz siebie. Lubimy o sobie myśleć lepiej niż to, co widać i wychodzi z tego działania. Albo czasami pomniejszamy swoje zasługi i biczujemy siebie. Ani jedno, ani drugie nie jest dobre. Jesteśmy tutaj, a fakty są tutaj, czyli to, co zrobiliśmy. No i to jest dosyć proste. I ten cytat właśnie o tym mówi, ale mówi także o tym, czy żyjesz zgodnie ze swoimi wartościami, bo to jest bardzo łatwe e, twierdzić, że na przykład kochamy swoich bliskich i tak dalej. Natomiast jeżeli nie dbamy o to każdego dnia i mi się zdarzyło zapomnieć o tym, to czasami przerzucamy na nich swoje troski.
I nie o to chodzi, nie o to chodzi, więc chodzi o to, żeby pamiętać o pewnych rzeczach, żeby dbać o nie i żeby przede wszystkim robić tak, żeby były efekty. A teraz mikro ogłoszenie, bo ten blog jest ultra krótki dzisiaj przy piątuniu. Muszę jeszcze wracać do masy spraw swoich. Jest taki, takie coś. Krajewski Irek, Instagram. To jest Instagram i ponieważ często wiele rzeczy robiłem sportowo i nie lubię tego wrzucać w social mediach, natomiast Instagram jest zupełnie nieobecny. Założyłem ten kanał i w tej chwili mam dosyć takie spore wyzwanie, czyli dwa sportowe, dwa treningi brazylijskiego jiu-jitsu minimum w tygodniu i trzydzieści kilometrów tygodniowo do przebiegnięcia bez względu na pogodę. Na razie mam w tym tygodniu zrobione dziesięć, więc muszę jeszcze nadgonić dwudziestkę, więc dwa razy po dziesięć mimo treningu w sobotę i niedzielę. A, i cóż jeszcze? I inne rzeczy związane, ale akurat pompeczki, poranne ćwiczenia i tak dalej. Natomiast będę te rzeczy wrzucał, będę takie zdjęcie wrzucał na Instagrama po to, żeby było widać, że warto ruszać tyłek i może to kogoś zmotywuje, może nie. Mam nadzieję, zapraszam do śledzenia, a Tobie dziękuję i życzę wspaniałego piątku. I zastanów się, jak to jest u Ciebie. Czy to, co wiesz, pokrywa się z tym, jak żyjesz? Czyli czy te efekty mówią dokładnie to, co jest tutaj w Twojej głowie, bo jeżeli nie, to można spokojnie okroić i tylko tyle tej wiedzy sobie tutaj dostarczyć przez taki mały lejek. Przez taki mały lejek można sobie dostarczyć wystarczająco dużo wiedzy, żeby to bardziej odpowiadało temu, jakie jest działanie. I tyle. Miłego piąteczku. Pa!
Yo, yo.